Siemka wszystkim. Już czas po większej przerwie ruszyć nieco z zielonym jelonkiem. Tu mam stary rozrusznik z Mercedesa W sto dwadzieścia trzy. Bo z tego, co się dowiedziałem i ktoś już tam i od was mi pisał na, na kanale, to najprawdopodobniej w moim rozruszniku w zielonym jelonku ten element jest zepsuty. Dzisiaj spróbuję to wymontować. Zaraz sobie muszę rękawiczki ubrać. Najpierw jeszcze idę <laughs> maszynę pozdejmować wszystkie, wszystkie zabezpieczenia. O, żeby mi tego wiatr. No niestety nie mogę robić zbyt dużo i zbyt często przy niemu, bo widzicie, co jest. Jak jest brzydka pogoda, no to już, już Lipton niestety. Nie da się. Nie mam warunków. O, kurki. <laughs> Nie mam warunków na to, żeby, żeby coś więcej przy nim pogrzebać. Dzisiaj spróbujemy tylko rozmontować ten rozrusznik. Oj, oj. Oj, oj. Tej, te, tą, tej śruby to się boję. Tej śruby to się boję już. Widziałem gdzieś na, na internecie i nawet na jakiejś, chyba na Allegro, że da się, da się zrobić, da się kupić nowy, pasujący, pasowny do tego na dziesięć zębów. Ten jest dość mocny, bo to trzy i jeden kilowata jest Bosch. Zobaczymy, może mi się uda sam ten elektromagnes wymienić. Byłby, byłoby super, jakby się udało sam ten elektromagnes wymienić. Byłby spokój, no ale to się zobaczy. W każdym bądź razie chcę wymontować rozrusznik i chcę wymontować dolot powietrza z ciągnika, bo to muszę rozwiercić i wspawać tu nakrętkę, yy, na nakrętkę do przykręcenia śruby, yy, znaczy Boże, przepraszam, śruby, do przykręcenia świecy płomieniowej. No, także ten, ja chwilkę się tu ogarnę, spróbuję to rozebrać i widzimy się za chwilę. Powiem wam, masakra, dojście do tej drugiej śruby tu z tyłu. To jest jakaś tragedia. O, wyostrz mi, proszę cię bardzo.
Już jest luźny. Tą śrubę mi się udało ładnie odkręcić. Jeżeli chodzi o John Deere'a, to powiem wam, że nawet stare śruby, raczej nie ruszane, bo to jest oryginał, też ładnie odchodzą, nie ma żadnego problemu. Wiadomo, nawet ziemia była, nie ma problemu. Była ziemia, to się ją od-, odbiło tylko i, i śruba idzie ładnie. Tylko że dojścia nie ma. Po prostu nie ma dojścia. Ktoś sobie tak świetnie to wymyślił. Zobaczcie, próbuję tu gdzieś kluczem powolutku, powolutku ją zabierać i o pół obrotu gdzieś tam, gdzieś tam cały czas pół obrotu i, i tak powoli, powoli będzie sobie wychodziła, aż to całe wyjmę. <laughs> No trudno. No trochę mnie to śmieszy, bo ta śruba mogła tu mieć spokojnie gdzieś być tu w takim miejscu, w którym spo-, dałoby się gdzieś włożyć albo tu no, dołożyć coś. No, no dało się to zrobić na pewno lepiej. No, <laughs> w każdym razie tyle. Na ten moment tyle. Za chwilę się widzimy znowuż. <laughs> Mam. Udało się go rozkręcić, ale ten, co to projektował, to ma rację. Teraz, żeby go wyjąć, żeby w ogóle zacząć, bo oczywiście tu go brakuje. Zobaczcie, bagnet mi go trzyma i ni cholery nie wyjdzie. Muszę wykręcić tu jeszcze cały ten dziób z bagnetu. Nie wiem, czy to cały ten dzióbek z bagnetu, już go sobie popuściłem, żeby go wykręcić tu. I być może mi się to uda. Mam nadzieję, że tu wystarczy miejsca między tą wstępną pompką. Zobaczymy. Zaraz to wykręcę. I spróbujemy. Oczywiście to od razu z powrotem wraca, żeby, żeby mi się ten stary model, który jest tu, nie zasyfił, bo by go szkoda było. To to odłożyć. Można by i tu. Dobra, próbujmy jeszcze raz. To, to są jakieś jaja. Jeszcze go będzie rurka blokowała. Rurka z, z ciśnienia. Dobra, jedną ręką nie dam rady. Dajcie mi chwilę. Spróbuję jeszcze gdzieś to powyginać i jakoś go wyłożyć stąd. Sukces, udało się go wyjąć. Tam nie wiem, czy coś widać. Spróbuję wyostrzyć. Nie ma tragedii. Zęby są jakieś takie przyrudziałe, bo wiadomo, długo stoi. Tu może tak. Tu też chyba nie jest super źle. Chociaż nie no, chyba nie jest aż tak tragicznie.
Wszystko jest w miarę, wydaje mi się, ok. Trzeba go trochę wyczyścić, wiadomo. No, ale tak jak mówię, rozrusznik działał i nie działał. Nie działał, nie działał ze stacyjki. Działał tylko i wyłącznie na krótko tu z dwóch śrub. A przez to nie działał. Zobaczę, spróbuję to rozebrać, wyczyścić. Wiecie, sam się tego uczę. Nie jestem, nie jestem mechanikiem, więc sam się tego będę uczył teraz po kolei. Tak, bagnet wrócił na swoje miejsce, oczywiście, wiadomka. Wrócił. Tak się teraz zastanawiam, jak już to mam porozbierane, czy od razu też oleju nie wymienić, filtra oleju, znaczy się, no i olej, bo jednak dostęp jest teraz dużo lepszy. Chociaż w sumie zobaczymy. <clears throat> Tu w odstojniku wydaje mi się, że to nie jest brud w środku, chociaż mogę się mylić. Też te szklanki trzeba powymieniać, te filtry paliwa jak najbardziej. No i zajrzeć tu do tej pompki, czy to wszystko działa, bo w zasadzie wydawało mi się, że ona jakoś tak chyba powinna pompować, jak się tym rusza, nie? No, a to tak się nie dzieje za bardzo. Za bardzo to się nic nie dzieje. <laughs> No. W każdym bądź razie fajnie mam tu odkręcone, to sobie to wyczyszczę od razu. A teraz się jeszcze zabiorę za odkręcanie tego dziędziolstwa. To odkręcę. Zabezpieczę tu ten otwór. No i, i graty lądują na warsztacie. Potem, potem będziemy, będziemy tam musieli rozebrać, żeby te łożysko wymienić tu na wiatraku, bo wiatrak cały chodzi w prawo, w lewo. Na wolnych obrotach to, to, to aż, aż traktorem trzęsie. No i później, jak już do tego dojdę, to, to co? Filtr powietrza muszę ogarnąć i pompę. Najprawdopodobniej albo wtryski, albo pompę, bo coś z tym zapalaniem mi się to nie podoba, że coś mi się wydaje, że już jest pompa w stanie słabym, już nie ma ciśnienia takiego jak ma mieć, no i najprawdopodobniej będę musiał gdzieś tą pompę dać do regeneracji. Zobaczymy, co mi się uda tu w rejonie znaleźć. Jak mi się nie uda w rejonie znaleźć, to będę się was pytał gdzieś tam na, na Facebooku. <laughs> O, no to się jeszcze pochwalę. Siedzenie sobie wmontowałem. E, jeszcze tak do przeróbki, bo, e, bo trzeba go nieco odsunąć do tyłu, ze względu na to, że no, przymierzałem się tam gdzieś, kurczę, ale tu narzygany. Ja cię solę. Nie no, to chyba będzie wymiana olei i od razu tych uszczelniaczy tu, bo widzę, że to tu jest tragedia już totalna. Tak to nie wyglądało ostatnio, po ostatniej jeździe.
<clears throat> Gdzieś jak on stoi tu do tyłu, dupą do tyłu stoi, na dół, to widzę, że, <laughs> że ten olej po prostu sobie gdzieś tam sączy cały czas. Z tego, z tego, z tych dwóch uszczelniaczy tu i tu. Tragedia, tragedia. Tak to nie było zażygane. No, a wracając do fotela, to no musi iść tu do tyłu całe. Całe to jeszcze gdzieś tu wyciągnę. Tak wysoko go wbuduję i, i wtedy będzie ślicznie. Wtedy będzie ślicznie. Przymierzałem sobie łącznik centralny. Zakupiony nowy. Tylko muszę jeszcze te yy, spinki wymienić, bo też mam nowe kupione, a to takie dziadostwo stare zostało. I potrzebuję kogoś, kto mi wyprostuje tą śrubę na tyle, żeby się to dało odkręcać. Albo ewentualnie jakiś pomysł na to, yy, jak to rozebrać i, i powymieniać, bo tu jednak już też jest syf konkretny. No weź. O. Tu już też jest syf konkretny, więc na pewno będę <clears throat> kombinował nad tym, jak, jak to rozebrać w przyszłości. Także jak widzicie, miało nie być przy silniku w sumie nic zrobione, a wychodzi na to, że po konsultacjach z kilkoma osobami, że, że, że trzeba niestety. Rozrusznik to tak się zastanawiałem nad tym i już tak było to więcej jak pewne, że trzeba będzie go zregenerować. Chyba wydaje mi się, że ta pompa Boscha, co tu jest, to nie jest oryginalna. Tak w ogóle to się patrzę teraz, że ona jest gdzieś pryśnięta lakierem, czyli albo traktor był... No ale to dziwne by było, tylko tu, tu pomalowane, chyba że była cała pomalowana, a zeszedł, zszedł lakier z niej. <clears throat> W każdym razie muszę sprawdzić jeszcze właśnie, czy, czy jest, są, pompy są sprawne, w takim sensie, że podnośnik działa, ale nie wiem, czy, czy trzymie i czy, yy, czy ma swój udźwig. No, to tyle. Prąd udało mi się już ogarnąć. To już chyba wcześniej pokazywałem, nie? Jeszcze kierownicę muszę zrobić tamten. Całe to jest nieprzykręcone, wiadomo. Tylko położone, żeby w zimie, jak teraz stoi. A dobra wiadomość jest taka, że tak pełną parą filmy będą powstawały od kwietnia najprawdopodobniej, bo od kwietnia biorę się za niego już tak, tak konkretnie i, i powinny już od kwietnia filmy powstawać na temat remontu tego ciągnika już tak, tak powiedzmy jakoś tam co jakiś krótszy czas, bo teraz był długi przestój. Biorę ten ciężki Ciężki sprzęcior. Idziemy. A dziki, dziki sobie odpoczywa. Ma przerwę. Nie ma śniegu. Wczoraj trochę popadało, ale postraszyło bardziej. Także ten, no. <laughs> W sto dwadzieścia trzy, trzylitrowy diesel. Takiego mieliśmy. To jest, to jest rozrusznik z niego. A tu z Johnny'ego. Rozrusznik. No nie wiem, nie wiem. Przede wszystkim to muszę znaleźć. To muszę znaleźć. Zobaczymy. No, a tak poza tym, co jeszcze chcę rozebrać, w sumie chyba nic. Teraz będę już, będę już go przykrył. Aha, no to ten dzyndzelek jeszcze. No, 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 dokładnie. Zaraz to wykręcam i widzimy się za chwilkę. Szybki demontaż, kilka minut, nawet może nie. I patrzymy mu do dolotu powietrza i już widzę, że trochę tak średniawo. Hmm. Że tak powiem, średnio troszkę. Kurczę. Najprawdopodobniej traktor nie miał w filtrze oleju, yy, Boże, przepraszam, w filtrze powietrza wymian-, wymienianego oleju, bo tak to wygląda. Zresztą tam też ten filtr powietrza, ten olej był w stanie agonalnym. Yy, I, i nie wiem, czy, czy po prostu żar ten olej z tego filtra, czy co się tu działo. Uszczelka jest do wyrzucenia, wiadomka. To już jest raczej nie, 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 nie do wymiany. Ja sobie to wyczyszczę potem, bo mi tam widzę w środek wpadła. Nie wiem, czy nie będę demontował. No taka, sami doradźcie. Kurczę. Szaj, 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 szaj. <clears throat> Nie wiem, czy zdemontować teraz już głowicę i górę silnika całą. Nie wiem. Trochę mnie to niepokoi ta maść w silniku. Chyba że tak powinno być.
Zapachu to ona nie ma, raczej pachnie samostartem, plakiem. No, pachnie samostartem. Czy on po prostu brał olej, ten silnik? Ciężko stwierdzić, co nie? Ja się na tym za cholery nie znam, także wiecie. No i super, jeszcze śnieg zaczyna padać. Nic, zabezpieczam to i, i wynoszę resztę gratów, przykrywam dziadka. I znowu będzie czekał na, na kolejne luźne dni. Wiecie, ja w Polsce jestem teraz tylko cztery dni. W sumie osiem dni w ciągu miesiąca, teraz liczę. cztery dni na dwa tygodnie. Mm. Ale właśnie mówię, od kwietnia się już to zmieni, będę na stałe w, w Polsce pracował i mieszkał tu już na stałe będę, więc, więc od kwietnia myślę, że i pogoda już zacznie dopisywać bardziej, bo na razie widzicie, co jest. Traktor stoi pod chmurką. Nie bardzo da się tu przy niemu coś grzebać. Było kilka dni ładnie, to mnie nie było w Polsce, no i to tak niestety. Tak to masz. W ogóle to teraz patrzę, że ta chłodnica jakaś przystawiona, czy jest jakby... Muszę się temu przyjrzeć, czemu to tak krzywo jest. Tu jest więcej, z tej strony jest więcej, jak z tej strony. Czemu ona taka wykrzywiona jest? Pewnie tego nie widzicie, ale ja to widzę. No, także ten. Doradźcie, co dalej rozbierać. Jak już skończę z rozrusznikiem oczywiście. Czy, czy brać się za tą, no chciałbym się brać za tą wtryskową pompę najpierw i, i potem dopiero zdecydować co dalej. No bo mówię, on nawet na krótko bez samostartu nie zapalał. Trzeba było za każdym razem podawać samostart, żeby zapalił. Także ten. Macie krótką aktualizację, co się dzieje z zielonym jelonkiem. Marzy mi się, żeby na dożynki w tym roku, mamy marzec, szóstego chyba marca, jak się nie mylę, marzy mi się, żeby na dożynki już był pomalowany, ale <laughs> coś mi się to nie wydaje, jak na to patrzę i na ilość roboty, którą tu trzeba będzie jeszcze wykonać. No zobaczymy. No a stare siedzenie sobie tu leży. Jest kompletnie zniszczone. Wiadomo, jak traktor stał pod chmurką cały czas, to w jakim też może być stanie. Jaki jest plan na ten króciec? To demontuję. Nie wiem czemu ostrości. O, to demontuję i zakładam to.
Rozwiercę sobie tą dziurę i wspawam nakrętkę właśnie taką grubą. To jest świeca płomieniowa niby do Ursusa, na nakrętkę na wspawanie właśnie. I tu ją wspawię i będzie git. Oczywiście muszę gdzieś tam paliwo złapać sprzed pompki tej wstępnej, no i kabelek do zasilania. Jeszcze się zastanawiam nad tym, jak to ogarnąć, żeby to paliwo nie szło cały czas tu przez tą świecę płomieniową, tylko w momencie samego uruchamiania. Na ten temat muszę poczytać jeszcze. W każdym bądź razie świeca płomieniowa założona tu i zobaczymy, czy wtedy będzie też lepiej odpalał, normalnie ogólnie odpalał. Oczywiście jak zregeneruję już rozrusznik, który tam sobie gdzieś o, oczekuje. No, a traktorek już, jelonek już, już śpi znowu, odpoczywa, czeka na lepszy czas, lepszą pogodę. To chyba tyle. To chyba tyle na ten moment. Jeszcze mały, szybki update po napisach. Nie będę tworzył specjalnie filmu dodatkowo na ten temat, a potrzebuję chyba pomocy. Tu w tym elektromagnesie są takie dwie śrubeczki. Jedna się wykręciła, no super, no w miarę okej. A druga to jakaś tragedia. Już ją tu zalałem całą, żeby, żeby to może tam gdzieś przeżarło ropą z pędzelka, ale och, och, może jakiś pomysł na to, jak to wykręcić w miarę nie niszcząc tej śrubki, bo nie wiem, czy taką śrubkę gdzieś znajdę drugą, tym bardziej z takim zwojem dość cieniutkim. Nie, to chyba nawet zwykły jest. Tak, to zwykły cienki zwój. No ale w każdym bądź razie chciałbym tą oryginalną śrubkę w jakimś tam stanie odzyskać, a patrząc po główce, to, to się może nie udać. No, tu sobie wyczyściłem leciutko. Na tym elemencie jest nabita data. Nie, tak myślę, że to jest data. Nie wiem, czy tu będzie widać teraz. Gdzie ona jest? Tu. dwa tysiące pięć. Czekajcie, spróbuję gdzieś wam to pokazać. O. Jest nabita, to chyba jest data, tak myślę. dwa tysiące pięć. Bo tu z tego to się niewiele umie rozczytać. Yy, I na tym też jest coś popisane z Boscha, ale też się nie rozczyta. Muszę to po prostu wziąć do ręki, pomierzyć i spróbować kupić bardzo podobny albo taki sam Ewentualnie spróbować tego zreanimować, jeżeli by się może i dało, chociaż nie wiem, na jakiej zasadzie by to miało się dać zreanimować. No, tego nawet nie rozbieram, bo to nie ma sensu. Jest zupełnie inny, jest grubszy i w ogóle inny. Poza tym, z tego co wyczytałem, to tam w tych silnikach wystarczyły dwa kilowatowe rozruszniki, maksymalnie gdzieś tu były dwa kilowatowe, półtorej do dwóch kilowatów. No a ten ma trzy przecinek jeden kilowata i nie wiem, czy to właśnie też nie ma wpływu, czy to musi być konkretnie taka cewka, czy musi być, czy może być jakaś inna też. No, zobaczymy. To tyle po napisach. O, sobie powiesiłem. <laughs> Gdzieś mi została listwa, kawałek paska ledowego, to sobie go tu powiesiłem, niech wisi. Świątecznie, tak jest. <laughs> No i to tyle chyba, nie, w temacie na ten, na dzień dzisiejszy już.